O świętym Maksymilianie oczywiście powstało bardzo wiele książek. Dla mnie, jako redaktora naczelnego medium, które chce docierać do ludzi na całym świecie i medium, które oddaje się Matce Bożej, święty Maksymilian jest postacią numer jeden. Jego portret wisi u mnie w gabinecie, a kiedy zaczynamy kolegia redakcyjne, to wśród wezwań świętych Maksymilian właśnie po Matce Bożej jest na drugim miejscu, gdy wspólnie z kolegami się modlimy, zaczynając tydzień właśnie od kolegium. Ale dlaczego ta książka jest wyjątkowa? Oprócz werwy, z którą została napisana i oprócz jej obszerności, pan Tomasz Terlikowski nie postawił na to, na co stawia większość biografów Maksymiliana, bo większość biografów Maksymiliana stawia na to, o czym wiemy najlepiej. A jak wiadomo, znamy lubimy tylko te piosenki, które już słyszeliśmy, prawda?
Mhm. Mhm.
O Maksymilianie Kolbe, kiedy powiemy przeciętnemu katolikowi również w Polsce, usłyszymy, że był człowiekiem, który oddał życie za